Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Stwierdziłam, że zrobimy sobie taki luźny film, pogadankowy film, który będzie się po prostu fajnie oglądać, mam nadzieję. Pytania zadawaliście na moim Instagramie, jeżeli jeszcze nie jesteście, to serdecznie Was zapraszam, nazwa wyświetli Wam się. Pytania są bardzo ciekawe, więc nie chcę przedłużać, bo na pewno się rozgadam. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Pytania spisałam sobie na kartce, żeby było mi po prostu wygodnie. No i co, zaczynamy. Pierwsze pytanie, czy moja mama sprzedaje torebki? Opowiedz coś o tym. E, wiecie co? Tak, moja mama sprzedaje aktualnie torebki, <laughs> ponieważ moja mama jest, e, ma taki talent manualny, potrafi robić różne piękne cuda. E, I zaczęło się chyba od szycia obrazów, z tego co pamiętam. Później przerzuciła się na taką metodę decoupage i malowała dosłownie wszystko. Zaczynając od doniczek, kończąc na stole, chlebaku i różne takie mniejsze rzeczy. Teraz niedawno mama nauczyła się szyć na szydełku, szydełkować i zaczęła robić właśnie torebki. Jeżeli jesteście ciekawi torebek, to zawsze udostępniam je na Facebooku albo na Instagramie w różnych kolorach, więc zapraszam. Drugie pytanie, czego nie lubię w swoim mieście, a co lubię w swoim mieście? Jeżeli nie jesteście stąd, jeżeli mnie nie znacie, to ja jestem z Zabrza, ze Śląska. I powiem Wam szczerze, że ja ogólnie tak średnio lubię swoje miasto. Przepraszam wszystkich moich znajomych, którzy tutaj mieszkają, ale ja osobiście nie przepadam za naszym miastem. Przede wszystkim dlatego, że jest ono takie ponure, jest ono takie smutne. Ludzie są też tacy inni, mam wrażenie, ponieważ ludzie tutaj w większości, mam wrażenie, że są to ludzie tacy starsi, więc dlatego jest to miasto takie smutne. Jakoś nie żywię jakiegoś większego sentymentu, oprócz tego, że mam tutaj rodzinę do tego miasta, więc dlatego tutaj zostałam i że wyszła taka, a nie inna sytuacja po prostu z mieszkaniem, więc, więc dlatego tutaj zostałam. Nie myślę, że zostanę tu po prostu na długo. Co lubię w swoim mieście? Mało jest takich <laughs> rzeczy, szczerze mówiąc, ponieważ nie ma żadnych takich fajnych knajp, żeby gdzieś wyjść u nas. Restauracji też nie jest za dużo, więc ciężko jest o takie miejsce, żeby się gdzieś, wiecie, spotkać ze znajomymi, żeby gdzieś wyjść. Lubię w moim mieście miejsce, w którym mieszkam. Moje osiedle, bardzo lubię moje osiedle, ponieważ jest tutaj spokojnie, jest dużo miejsca, jest park, więc to lubię w swoim mieście. Natomiast nie lubię właśnie tej takiej pochmurności, tego smutku, który nas tutaj otacza.
I tak, następne pytanie jest takie, czy planuję wyprowadzić się do innego miasta? I powiem Wam szczerze, że rozważam taką opcję jak najbardziej, ale nie, nie w najbliższym czasie na pewno. Potrwa to, myślę, kilka lat. Mamy tutaj po prostu do zrobienia trochę z tym, z tym naszym mieszkaniem. Natomiast planujemy wyprowadzić się do Tychów. Od bardzo dawna o tym myślimy, tak naprawdę od początku mieliśmy razem zamieszkać z Adrianem w Tychach, natomiast no wyszło inaczej. Przez najbli- najbliższe kilka lat myślę, że tutaj pomieszkamy, ale tak docelowo zawsze chcieliśmy mieszkać właśnie w Tychach. Bardzo podoba mi się tam przestrzeń, jest mnóstwo zieleni i mimo tego, że wiecie, jest mnóstwo mieszkań, mnóstwo budynków, to jednak tą przestrzeń widać, jest tam spokojniej, mam wrażenie, są lepsze perspektywy pracy niż tutaj u nas w Zabrzu. Planuję wyprowadzić się do Tychów, ale nie w najbliższej przyszłości. Następne pytanie. Czy chciałabym drugiego pieska? I tutaj <laughs> moja koleżanka trafiła z pytaniem w dziesiątkę, bo słuchajcie, nawet wczoraj przeglądałam pieski. Strasznie spodobały mi się ciłałki długowłose. I już pandzia jak słyszy siostrzyczka, to szaleje i szczeka, więc myślę, że chciałaby mieć siostrzyczkę. <laughs> To jest jeszcze kwestia oczywiście do przemyślenia, natomiast ja kocham pieski i może zdecydujemy się na drugiego pieska. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Następne pytanie. Czy robisz makijaże na co dzień, czy to Twoje hobby? Robisz je okazjonalnie? Um, temat makijaży jest dosyć ciężki, ponieważ odeszłam już od robienia mm, makijażu na klientkach. Przez to, co się dzieje na świecie, odeszły mi klientki, przenosiły się wesela i tak dalej, i tak dalej. Nie odbywały się też studniówki, więc nie malowałam praktycznie w ogóle w tamtym roku. W tym roku mam kilka klientek, ale nie przyjmuję już jakby nowych zapisów. Wypaliłam się totalnie, jeżeli chodzi o makijaże i nawet na sobie już rzadko kiedy je robię. Sprawia mi przyjemność robienie makijażu, ale nie na dłuższą metę, myślę. Odeszłam już od tego pomysłu i będę szukać, aż znajdę coś, co będzie mi się podobać. Natomiast czy robię je na co dzień? Na klientkach nie, na sobie też nie. Ja na co dzień w ogóle się nie maluję i taki makijaż nawet jak mam dzisiaj, to jest tak wyjątkowo, bo na co dzień maluję tylko rzęsy, nawet nie maluję brwi i to jest tyle. Nie nakładam żadnego podkładu, korektora, pudru, nic z tych rzeczy. Ale zdecydowanie makijaże były i są poniekąd jednak moim hobby. Lubię to robić, ale tak jak mówię już, nie myślę o tym tak przyszłościowo w ten sposób. Następne pytanie to ile jesteśmy razem z Adrianem? A jakby to policzyć, to w czerwcu będzie sześć lat, jak jesteśmy razem. Nie wiem, kiedy to zleciało i po prostu ten czas leci jak szalony. <laughs> Następne pytanie, jak zaczęłam nagrywać i co mnie do tego skłoniło? Może zamieńmy <laughs> te pytania miejscami. Co mnie skłoniło do tego, żeby nagrywać na YouTubie? Ja o tym opowiadałam już Wam w którymś vlogu, że ja nagrywać chciałam Od dziewięciu lat, dziesięciu, coś takiego. Zawsze oglądałam wszystkie te makijażystki i różne takie vlogi właśnie na internecie. <laughs> Moją mamę doprowadzało to do szału, ale ja zawsze po prostu chciałam spróbować. Strasznie mi się to podobało, zawsze chciałam spróbować e, i zajęło mi to dziewięć lat, żeby się za to, za to zabrać, ale cieszę się, lepiej późno niż wcale. I jak zaczęłam nagrywać? No wiecie, ja zawsze miałam takie obawy przed tym nagrywaniem, że a nie mam kamery, nie umiem montować, a coś tam, czemu ty mnie gryziesz? I jak mam zacząć? Wiecie, ja też chciałam dorównać innym vlogerom, można to tak nazwać, nie, nie nazywam siebie vlogerką absolutnie, ale innym vlogerom chciałam dorównać w tej jakości tych filmów. Natomiast nikt nie zaczynał od, wiecie, perfekcyjnego studia, w ogóle mikrofonu, milion operatorów i tak dalej. No wiadomo. No więc stwierdziłam, co mi szkodzi, jak się nie uda, to trudno, ale jakoś zaczęło sprawiać mi to przyjemność i z filmiku na film po prostu strasznie zaczęłam to lubić i lubiłam, zaczęłam lubić nawet montaż tych filmów, więc strasznie mi się to spodobało, a zaczęłam nagrywać po prostu tak, że wiedziałam, że pierwszy film musi być taki zapoznawczy, powiedzmy, więc poszukałam tagu, to było chyba pięćdziesiąt przypadkowych pytań. Możecie sobie zeskrolować na moich filmach, to tam pierwszy filmik to jest właśnie pięćdziesiąt przypadkowych pytań. Chciałam, żebyśmy się lepiej poznali na początek. Wzięłam telefon i po prostu zaczęłam nagrywać i to przyszło tak po prostu naturalnie, mam wrażenie. Następne pytanie. Opowiedz o weselu w czasie pandemii. Czy się boisz? Tak. Boję się bardzo, e, ponieważ no, wesele zbliża się, jakby nie patrząc, wielkimi krokami. Jest to ciężki czas dla w ogóle całej branży ślubnej, bo tak naprawdę, no wiecie, hotele się zamykają i tak dalej, i tak dalej. Na dzień dzisiejszy w ogóle nie można robić wesel. Mam nadzieję, że w okresie wakacyjnym to się zmieni, tak jak w zeszłym roku troszeczkę poluzowali te obostrzenia właśnie na wakacje. Mam nadzieję, że w tym roku też tak będzie. Staram się, powiem Wam szczerze, o tym za bardzo nie myśleć, bo jedyne, co mnie może zatrzymać, to po prostu zakaz robienia wesela, bo jakoś jak będzie limit gości, to też to jakoś tam próbujemy coś zadziałać, żeby było dobrze. Natomiast boję się tego, że zakażą w ogóle robić wesela i faktycznie będziemy musieli albo to przenieść, albo nie wiem, co zrobimy. Powiem Wam szczerze, że przenoszenie wesela to jest dla mnie ostateczna ostateczność, ponieważ ja już jestem tak, że tak powiem, nakręcona na ten ślub, czekam na niego od dwóch lat, że nie wyobrażam sobie go przenosić i czekać kolejne pół albo rok mm, następny. Więc y, to będzie ostateczność. Jeżeli faktycznie będzie zakaz robienia wesel, to zrobimy chociażby cywilny, a imprezę przełożymy na, jakiś, na jakiś inny czas, ale chcę mieć to już po prostu z głowy, chcę mieć to już za sobą, e, chcę się skupiać na innych rzeczach. No, wesele jest to ogromne przedsięwzięcie, które pochłania mnóstwo pieniędzy.
I tak jak mówię, no zbieramy na to wesele od dwóch lat. Po prostu nie wyobrażam sobie przenosić wesela na przyszły rok. Jeżeli się nie uda, weźmiemy tylko cywilny, przeniesiemy imprezę jedynie. Ale no już się tak po prostu naczekałam na to, już tyle zorganizowaliśmy, że no nie wiem, nigdy nie byłam w takiej sytuacji. Wiadomo, nie wiem, jak mam postąpić, żeby było dobrze, ale mam nadzieję, że to się uda. Po prostu staram się o tym nie myśleć, będę się martwić miesiąc przed ślubem i wtedy będę się zastanawiać, co mamy zrobić dalej. Następne pytanie, czy czujesz się księżniczką w swojej sukni? Chodzi tutaj oczywiście o suknię ślubną. No i tak, no zdecydowanie tak, gdybym się tak nie czuła, no to bym jej nie wybrała, prawda? Moim zdaniem jest idealna, idealnie do mnie pasuje i więcej Wam zdradzać nie będę. Następne pytanie, czy Adrian ma już garnitur? <laughs> Nie, nie ma jeszcze garnituru i Adi będzie czekał naprawdę do ostatniego dnia, żeby ten garnitur zrobić, żeby idealnie na niego pasował, bo wiecie, różne są rzeczy. Człowiek może przytyć, człowiek może schudnąć i zaraz ten garnitur nie będzie pasował, więc Adrian czeka do ostatniej chwili. Mnie jeszcze czekają przymiarki, więc w razie czego coś tam jeszcze w sukni mogę zmienić, ale tak to nie, nie ma garnituru. Następne pytanie, jak dzielimy obowiązki w domu? Powiem Wam, że to się troszeczkę zmieniło od czasu, jaki, jaki nastał w zeszłym roku, ponieważ Adrian ma teraz pracę online, pracuje z domu i jest w stanie więcej rzeczy po prostu w tym domu zrobić, kiedy ja jestem w pracy. Jeżeli chodzi o obiady, to zazwyczaj Adrian robi obiady, chyba że jest weekend, no to wtedy ja mam czas, żeby to zrobić. Jeżeli chodzi o sprzątanie, to zawsze sprzątam w sobotę. W ciągu tygodnia Adrian zrobi jakieś pranie, chyba że mamy gości w ciągu tygodnia, to też jakoś gdzieś tam się na szybko posprząta i zawsze to robimy razem. Jeżeli chodzi o takie sprzątanie właśnie raz w tygodniu, takie bardziej dogłębne, no to dzielimy się tak, że Adrian robi łazienkę, a ja robię wszystko inne. Jeżeli chodzi na przykład o kurze, później on na przykład odkurza, ja myję podłogi. No powiem Wam, no nie jest jakoś ciężko, jeżeli ma się chęci, więc u nas jest tak, że zawsze się dzielimy właśnie. Adrian robi obiady w tygodniu, ja je robię w weekendy, Adrian sprząta tylko łazienkę w weekendy, ja całą resztę, on odkurza, ja myję podłogi i jakoś to tam po prostu leci. No więc tak, kochani, to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Jeżeli Wam się podobało, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na dole, będzie mi bardzo miło. A tymczasem ja się z Wami żegnam i życzę Wam miłego wieczoru. Buziaki, pa pa!